Witam Was ponownie. Tym razem będziemy pomagać w walce, w której myślałem, że jestem mało przydatny. A okazało się, że nawet w tej walce moja postać potrafi pomóc. Ostatnio po prostu za mocno bałem się lawy. Lawa jednak nie jest taka zła. I jeżeli ja będę odpowiednio zajmował się wężem, to gospodarz powinien go wykończyć swoimi atakami. Ja muszę go tu tłuc i zajmować go różnymi rzeczami, tak żeby on nie miał czasu zajmować się gospodarzem. Widzicie, lawa robi mi znikome urazy, więc... No i zobaczcie, dzięki temu moja postać staje się naprawdę przydatna w tej walce. Ej, niedobrze. Ej, za mocno mi się odsuwa ten gad. No, myślę, że już go mamy. No i dobra. Pół walki za nami. I lecimy z drugim pół. Ojej, ojej. Napij się. Ale wiecie, nasz gospodarz ma się świetnie. Nie wiem, czy w ogóle jakiekolwiek życie stracił. Staramy się brać całą jakby defensywę na siebie, żeby on tylko zajmował się atakami.
Niedobrze. Została jedna apteczka. Trochę mało. Już mam pół życia. Dobra. Wszystko albo nic, jak to mówią. Bardzo ładne ataki ze strony gospodarza. Teraz musimy się troszeczkę wycofać. Ej, niedobrze, ogień. Ej, niedobrze, cokolwiek. I udało nam się, proszę Państwa. Nawet zadaliśmy ostateczny cios. I 39 tysięcy punktów dla nas. Dobra, to tyle. Dzięki.